Halo, halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zaczynamy rozkładanie podłogówki, tak to się mówi. Jak to się profesjonalnie nazywa ten kręciołek?
Rozwijak.
Rozwijak. Własnej roboty. I tam mamy takie termometry.
Dodatkowo fazuję rurkę z jednej i z drugiej strony.
No i podłogówkę na piętrze mamy już gotową. Wygląda to dosyć fajnie. Tutaj jest jedna pętla, tutaj jest druga pętla. I jak przechodzę dalej, to mamy korytarz. Tutaj na przykład jest nasza łazienka, główna łazienka. Tutaj będziemy mieli prysznic, tam będzie wanna. Moje marzenie, zawsze u rodziców była wanna, potem był prysznic i się z tego prysznica bardzo cieszyłam, ale później jakoś tej wanny brakowało, więc tutaj bardzo się cieszę, że będę miała tą wannę. Tutaj mamy okno nad tą wanną. E, tutaj jest zamontowany geberit. On już musi być zamontowany przed wylewkami, ponieważ jest montowany po prostu tam do betonu. Już nawet kupiliśmy przyciski, jeszcze tylko trzeba tutaj tą muszlę kupić. I tutaj serce całej podłogówki, czyli skrzynka rozdzielcza. I z tego miejsca to wszystko się tutaj rozdziela na poszczególne pomieszczenia. Więc za niedługo, za kilka dni będziemy to zalewać. Znowu trochę szkoda, jak się zalewa i to wszystko będzie przykryte, nie będzie tego widać, ale e, będzie fajnie, bo będziemy mieli e, ogrzewanie podłogowe. Jeszcze przed zalaniem wylewką to wszystko będzie, mm, jakby będzie próba szczelności, tak to mogę nazwać. Zostanie, zostaną te rurki napełnione wodą i zobaczymy, czy nic tutaj nie przecieka. Będziemy mieli wylewkę anhydrydową. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!